Witam, tu wichu1993, a to jest prezentacja moda MineUP. Jeszcze zanim wgram go na Let's Playa, go przetestuję i przetestuję go z wami, żebyśmy wiedzieli, czego się spodziewać. Tak więc ja tu zrobię nowy świat. MineUP nazwę go. A link do moda pojawi się w tej chwili w anotacji gdzieś w jakimś rogu. Tak więc tutaj pojawia się takie coś. Za cholerę nie wiem, co to jest, bo widzę to po raz drugi. Po raz pierwszy to było, jak sprawdzałem, czy działa. Tak więc Underworld to jest nad ziemią, a Overworld to jest pod ziemią. A jeżeli chodzi o fast travel, to chyba chodzi o teleport. Tak więc ja tu mam Overlord Skylands. To są Skylandy, a Skyblocki. Tylko nie wiem, jaka jest różnica między tym a tym. Tak jak tutaj. Bo tu mogę ustawić sobie nawet nether. Nie wiem, jaka jest różnica między nether 2 a nether zwykłym. A ja tu mogę nastawić sobie, nie wiem, tak, o, takie coś. No to zobaczmy, co z tego wyjdzie. To jak, ja nie wiem, nether będzie na górze? Czy jakoś tak? Zresztą zobaczymy zaraz sami, czego tu się spodziewać. O, i właśnie niedługo w wersji tam kolejnej MineUP będą dodane inne jeszcze dodatkowe rzeczy, takie jak nie wiem dokładnie, więc nie będę mówił, żebym się nie pomylił czasami. Okej, tak więc sprawdźmy, tutaj się świat jeszcze pojawia, więc będą lagi. Nie zwracajcie na to uwagi. Patrzcie na to, jestem wyżej. Tutaj macie koordynaty Y, czyli wysokości jakby co. Tak, lag znowu. Przeszłem na drugie, to... To był nether? Nie, to miałem nastawiony nether, nie? Nie wiem, jak to jest. Już jest 190, już jest 200 Y i nadal można kłaść klocki, nie? Wow. No ładnie, no ładnie, pięknie. Mamy Skylandy. Pięknie, można tutaj, nie wiem, teleport zrobić w Let's Playu na Skyland. Fajnie to by wyglądało. Jak widzicie, współpracuje ten mod z modami jak Red Power na przykład, bo ten marmur tu się pojawił. A wyżej?
Jeszcze wyżej. Jesteśmy na wysokości 250. U. O, patrzcie. Skyblocki. To jest wysokość 310. Haha. Kurczę. Ten skyblock mi coś przypomina, jakiś inny skyblock przypomina. Fajnie. Tak więc skyblocki są. Pięknie. No dobra. Można jeszcze wyżej? 300. 370. Tam jest słońce? O kurczę. 380, 390, 400. Wow. Jeszcze wyżej? 400, 420, 430, 40, 50. U, tak. 450 to jest limit. To i tak nieźle. Wcześniej było 128. Wow. Wow, o, dobra. Dobrze, że to creative mode. Bo ze mnie została plama. Ui, u, lag, lag. O, wpadłem do wody. Wow, dobra. Sprawdźmy, co jest pod wodą. Pod ziemią. Tego moda. Fajnie, kurczę, nawet powiem jest. No, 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 proszę. O, olej. Dobra, sprawdźmy wtedy. Kopiemy pod siebie. Jej. Normalnie limit był do zera, nie? Ta, do zera, minus 5 to gdzieś było. Widzicie, te wzrosty FPS-ów, znaczy spadki, są spowodowane tym, że im bliżej jestem netheru, wtedy ta lawa się pojawia i ona musi spłynąć w dół. I to dlatego są te lagi. Ale one ustąpią po chwili. Tak więc już jesteśmy prawie przy 0. Ok, jest 0, 4, mamy obsydian. I jedziemy dalej. Przez obsydian. I przez obsydian się przekopaliśmy do netherracka. Kopiemy się, jesteśmy na głębokości minus 8. Teraz będzie gdzieś tak minus 20. Okej, muszę przystopować, bo lag. Żeby ta lawa spłynęła trochę. Wow. Teraz będziecie mogli cały świat zniszczyć. <laughs> Od góry do dołu. Już jesteśmy na głębokości minus 71. O, i słyszeliśmy tego. Tego, gasta. No.
Słyszymy gasta. Kurczę. No lawo, spływaj już, bo ja chcę już kopać w dół. Może w bok pokopiemy trochę. Nie wiem jak wy, ale ja jestem za tym. O, jest coś. Wow. Lawa spływa w dół. Znaczy, pojawia się. Wow, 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 tak. Poczekajmy trochę. Chyba już wystarczy. A podczas tego czekania może wam powiem coś. Spytam się was. Ale niech tylko jeden napisze, bo jak zawsze się pytam, to 20 osób napisze na to samo. Więc mam pytanie odnośnie tego, czy jak na przykład lawa spływa, to jeżeli się wyloguje się, a potem się zaloguje z powrotem, to ona musi znowu spłynąć, czy nie, bo nie pamiętam tego. Jeszcze laguje? Dobra, już się uspokaja. Okej. Naprawdę nie dziwcie się, że laguje na początku, bo naprawdę Minecraft ma sporo tego świata do zrenderowania. W końcu. <laughs> Jesteśmy na głębokości minus 94. Wow. Ale to jest super robota, jeżeli chodzi o ten mod. Windę zrobiłem do piekła. Kopiemy w dół. O, lag, lag, lag. Tak, lawa. To może ja się przekopię gdzieś i wtedy wrócimy, bo... O, przestało lagać? A. Obsydian. Jaka jest w ogóle granica tego? Jesteśmy na 140. Zobaczymy za chwilę, pewnie. Kopiemy w dół. O, coś było. Tak, jakaś jaskinia. Czy coś. Od 1.0. Jezu, jakie dźwięki, przestraszyłem się. Co tam się dzieje, kurde. Wow. Wow. <laughs> Wow. Wow. Ten nowy wybuch, dźwięk był jakiś taki inny. Palę jeszcze raz, jeszcze raz, nowa. Ale fajne. Dobra. Jest super. Sprawdźmy, co jest.
No już spokój, gast. Po co ja tam? Dobra, w dół. Ui. Jesteśmy na głębokości minus 222. No nieźle, powiem wam. Jeszcze niżej. Jakiś limit. Będzie gdzieś jak 300 około. O, o jest limit, dobra. Jak widzicie, nie ma bedrocka, jest obsydian. Pełno obsydianu. O. Tak więc limit to jest 255. No, 255 to już jest ten. 254 to jest limit. Tak, 254. Okej. No to sprawdziliśmy to. Teraz jeszcze sprawdźmy coś. Single player, mineup, delete. Jest delete. Żebym tego czasami usunął. <laughs> Create a new world. Tam weźmy już go nazwijmy jakoś tak. Creative i sprawdźmy jeszcze raz, co tu. <coughs> Jeżeli Nether zostanie fast travel, Skylandy będą tutaj. Znaczy, jeżeli zrobimy tutaj skyblocki, o. A tu nic nie zrobimy, to coś się zmieni? Skyblocki są na górze teraz, a Nether jest na fast travel. Czyli chyba chodzi o teleport. Nie jestem pewien. Aha. Czyli teraz skyblocki są na górze, tak? A zobaczymy. To jest 141. Oczywiście można już wysokie, wysokie wieże robić. Wyżej, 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 wyżej. Chyba nic nie ma. Aha. Spadamy. Ale czemu nic nie ma? Czyżbym coś źle ustawił? No dobra, to jeżeli nie ma na dole, to może w dół. Na górze to może na dole będzie. Nether był od zera, pamiętacie? Tak, pamiętacie. Przecież Nether był od zera, więc zobaczymy, co będzie. O, złoto. Już prawie. O, tu coś było? Nie, dobra. Lawa. Fuck, fuck, fuck. Spalę się. Ej no. Dobra.
Wow. Wow. Ale miejsce sobie wybrałem na to. O kurczę. <gasps> Diamenty. No. Kurczę. Dobra, kopiemy tu. O! Patrzcie. Koniec. Nie ma nic. No dobra. To już był zero, na zero był już koniec. Bedrock się w ogóle przestał. Nie ma bedrocka, nie? Teraz. Chyba. No nic. No to była klapa. Tak bla bla bla. Creative. Jeszcze raz, ustawienie, ustawienie, ustawienie. Wtedy było tak ustawione. O, tak było ustawione. Fast travel nether. Skyblock. No to może ustawmy tak. Skyland, skyblock. Ja chyba myślę tak, że chodzi o kolejność, że najpierw to ma być, potem to. A pod ziemią... Nie, to jest pod ziemią. A nie wiem. A jeżeli to jest under, nad ziemią. Under, pod, nie. A no tak, to jest nad, a to jest pod. No to weźmy under, zróbmy. Nie da się skyblocków. No nie. Nether, nether 2, nether. O co chodzi z tym nether 2? Nie wiem. Overlord, world. <clears throat> Skyblock. I Skylands. Skylands. Skyblock. O. Czyli teraz najpierw powinny się pojawić skyblocki, a potem te wielkie krainy w powietrzu. A i na tym skończymy wtedy tą prezentację tego moda MineUP. I tak. Ładuję. O. Piecha. O. Widzicie coś? Ja nic. O, jest. Jest. Patrzcie. Skyblock. Okej. Są skyblocki. Jest. Można takie coś zrobić. A teraz wyżej powinny być skylandy. Wow! Jaki piękny widok. O. Przeszłem na drugą, tu tą gwiazdy same już. Ciekawe, jak tutaj wygląda dzień i noc. No pewnie tak samo, dobra. Wow. Ja pierdziłem. Pięknie. To możecie teraz już, wiecie, grać na Skylandach tutaj, o. Od razu na starcie robicie wieżę z dirtu i... Bonsai! To jest Aha. Dobra. Ui. O, tam coś było. A nie, to tylko to.
Ty, jak to w ogóle wygląda z tym? Nie wiem. A, nieważne. Teraz Nether 2 był. Ostatni raz kopię w dół. Do zera oczywiście. Nie wyżej. Lag. Do zera. O. Ile jest? 29, 27, 20. Okej. Słyszę wodę. Okej, jest 0. No jest nether. No dobra. Okej. No co, wszystko działa. No tak. No to czym się do cholery różni Nether 2 od Nether 0? Nether zwykłego. Kurczę. A wtedy był? Nie wiem już. Ale te ustawienia są dobre. To było... Nie pamiętam jakie. Zobaczycie na filmie tam z powrotem. No okej, no. Co to jest? A nie myślałem, że to jakiś skyblock. <laughs> Dobra. A nie, jest, patrz. Ui, latający dirt. Gravel. Dobra. To pokazałem wam, co wam chciałem pokazać. Po tym filmie powinien następny film być Minecrafta, Let's Play. O ile dam radę go... O ile dam radę zrobić to, żeby działało tak jak należy. Bez nowego świata. No i tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Ale fajna to fajna rzecz, powiem wam. No. I na razie.